Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ponownie niestety poruszę dosyć smutny, przykry temat dotyczący szpitala psychiatrycznego. Dzisiaj nagrywam drugą część, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście pierwszej części, to zapraszam, w opisie będziecie mieli link. Najlepiej, żebyście już weszli w ten link i po prostu obejrzeli pierwszą część, ponieważ bez tamtej części bez sensu oglądać tą. Więc jak nie oglądaliście, to odsyłam Was do poprzedniego filmu na ten temat. A teraz bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Opowiem dla Was tak bardziej szczegółowo, jak to wygląda, jak wyglądał mój pobyt i tak dalej. Więc zacznę od tego, jak wyglądał mój smutny dzień. Chcę dodać również, że rzadko kiedy miałam smutne dni w szpitalu. No, rzadko kiedy. Więc smutny dzień wyglądał w taki sposób, że spałam do godziny 13, 14. Mimo tego, że pielęgniarki czy różne osoby przychodziły mnie budzić, to ja i tak nawet jak, wiecie, nie spałam, to po prostu leżałam, byłam w piżamie i nie miałam zamiaru wstawać z łóżka. Jadłam zazwyczaj tylko jeden posiłek dziennie, siedziałam sama w pokoju, rysowałam coś, czytałam książki i tak to wyglądało. Jak wyglądał wesoły dzień? Więc wesoły dzień wyglądał to, że zawsze z rana wstawałam, przebierałam się, my ogólnie mogliśmy się ubierać tak normalnie, w sensie na przykład tak jak się ubiera do szkoły, tak normalnie, jakieś dżinsy, trampki, spódnica, jakaś zwykła koszula, bluzka, nie wiem, no wiecie, o co chodzi. Tak na co dzień mogliśmy się tak ubierać, więc ja się tak ubierałam i wesoły dzień wyglądał w taki sposób, że po prostu rozmawiałam z każdym, czasami się uczyłam, czytałam książki, słuchałam muzyki w telewizji, byłam taka przyjazna, z każdym gadałam i jakby nie myślałam, że tak powiem, o smutnych rzeczach, o samookaleczeniu się i tak dalej. I teraz opowiem, jak ogólnie sobie napisałam na karteczce, o czym mam mówić. Więc po pierwsze, była szkoła. Mieliśmy przyszpitalną szkołę i osoby, które już leżały w szpitalu przez jakiś czas, mogły zacząć chodzić do tej szkoły. Codziennie rano po śniadaniu prawie każdy, kto chodził do szkoły, miał lekcję i z sanitariuszami szliśmy do szkoły. Szkoła była dosłownie 100 metrów od szpitala i tutaj będziecie mieli zdjęcie tej szkoły, ponieważ jest na Google Grafika. To był niski, jednopiętrowy budyneczek, który miał kilka sal, salę gimnastyczną i serio wyglądał jak szkoła. I pamiętam, byli tam normalni nauczyciele, mieliśmy wystawiane oceny, które później były przesyłane do naszych normalnych szkół i pamiętam, że chodziliśmy na komputery. Czasami, wiecie, jak na przykład w szpitalu się nudziliśmy czy coś, to przychodzili sanitariusze i zabierali nas do szkoły na komputery. Zazwyczaj to było w godzinach wieczornych, tak 17, 18. I na komputerach, wiadomo, były zablokowane różne stronki społecznościowe typu Facebook, Instagram, ale za to YouTube nie. I na przykład mogliśmy sobie oglądać różne filmiki czy coś innego. Również nie było zablokowane Movie Star Planet, więc ja, tak jak większość osób, zrobiliśmy takiego haka Żeby porozumiewać się z naszymi różnymi przyjaciółmi, znajomymi, to po prostu pisaliśmy z nimi przez Movie Star Planet. Kolejna rzecz to było to, że prawie co wieczór parę osób zbierało się w pokoju takich chłopaków albo u mnie w pokoju w ósemce, gdy tam jeszcze leżałam. Graliśmy w butelkę, ale zazwyczaj pielęgniarki albo sanitariusze zabierali nam butelki, więc graliśmy w klej, tak. Były również spacery. Spacery polegały na tym, jak te komputery, czyli tak około godzina 17, 18, gdy nie mieliśmy co robić, to czasami sanitariusze zabierali nas na spacery po Józefowie. Chodziliśmy sobie nad rzekę, na plac zabaw. Również prawie zawsze pan kupował nam lody w Lidlu, więc to było serio mega fajne. Kolejną taką rzeczą było, że było Mam Talent zorganizowane w szkole. I pamiętam, że był jeden nauczyciel, pan od muzyki. Nie wiem, czy ten pan uczy muzyki, czy jest muzykiem, czy o co chodzi. Ale ten pan grał na gitarze i generalnie postanowiliśmy zrobić taki zespół. Ja grałam na bębnach, moja koleżanka z oddziału śpiewała, bo naprawdę pięknie śpiewa, a pan grał na gitarze i wzięliśmy udział w Mam Talent i co prawda nie wygraliśmy jakiegoś pierwszego miejsca czy coś, ale byliśmy wyróżnieni i to było bardzo fajne. Kolejną taką sytuacją ze szpitala była ucieczka. Raz była taka sytuacja, że poszli na spacer, drugie piętro poszło na spacer, bo ja leżałam na pierwszym i było zbyt dużo osób i po prostu dwie dziewczyny uciekły do Warszawy, do mamy jednej z dziewczyn i nikt tego nie dopilnował. Pamiętam, że w nocy nagle był chyba alarm, było parę straż pożarnych, policji i karetek pod szpitalem i wiecie, my nie wiedzieliśmy, co chodzi, bo myśleliśmy, że może się pali, że coś jest, po prostu był alarm, taki jak na ewakuację i każdy się wystraszył i dopiero na drugi dzień ktoś nam powiedział, o co chodzi, ale to było naprawdę stresujące. Teraz opowiem Wam o takich trochę bekowych sytuacjach ze szpitala. Pierwsze to było to, że pamiętam, że z Karolinką z mojego pokoju z siódemki kąpałyśmy się raz w ubraniach. Było nam tak nudno, że postanowiłyśmy się kąpać w ubraniach. Była też taka sytuacja, że ja ogólnie byłam jedną z osób, która bardzo integrowała wszystkich i pamiętam, że raz siedzieliśmy wszyscy w pokoju u chłopaków i ja zaczęłam śpiewać piosenki aktualnej Little Musty i pamiętam, że wtedy każdy się zebrał do pokoju, wszyscy śpiewaliśmy jej piosenki, a później pielęgniarki, wiadomo, nas uciszały. Pamiętam, że też prowadziłam raz albo dwa razy fitness, ponieważ przy tej naszej portierni, gdzie były pielęgniarki, był telewizor. I ja byłam jedyną osobą, która ten telewizor włączała, słuchała muzyki, oglądała różne seriale i tak dalej. I po prostu nudziło mi się, że postanowiłam prowadzić fitness i wiecie co? Wiele osób się do mnie dołączyło. Była też kolejna taka sytuacja z taką dziewczyną, Jacqueliną. Była taka sytuacja, że ona jest Czeczenką albo Cyganką, chyba Cyganką. Nie jest polskiej narodowości, nie jest Polką. I była taka sytuacja, że ona była strasznie dziwna i strasznie ogólnie kradła. I pamiętam, że była taka sytuacja, że ona przyszła do nas na oddział i ogólnie już każdy wiedział, kto to jest, bo już wcześniej leżała. Ja leżałam w sali numer 8 i ona doszła do mnie. I była taka sytuacja, że w pierwszą noc Gdy spałam i się przebudziłam, ona stała nade mną w taki sposób, dosłownie stała nade mną w taki sposób, ja się tak przestraszyłam, że drugą noc nie dałam rady spać, bo się bałam, że ona mi coś zrobi. Autentycznie. I też była taka sytuacja, że ukradła mi chyba dwie albo trzy rzeczy. Co prawda to były gumy do żucia i chyba słuchawki, ale jednak ukradła. I wtedy pamiętam, po prostu powiedziałam lekarzom, że ja chcę się przenieść i przenieśli mnie do pokoju obok do siódemki, do takiej Marysi i Karolinki. Pozdrawiam was. I z dziewczynami było świetnie. <laughs> Pamiętam. No, z dziewczynami naprawdę było świetnie. Dobra, a teraz odpowiem na wasze pytania, które mi zadaliście. Jakiego wieku była najmłodsza osoba? Z mojego oddziału najmłodsza osoba miała chyba 9 albo 10 lat, ale na drugim piętrze chyba 7. Czy czułaś się po wyjściu ze szpitala lepiej? W ogóle nie czułam się lepiej, ponieważ w szpitalu, że tak powiem, poznałam takie tajniki na przykład samookaleczenia się. Dowiedziałam się, jak co robić, żeby ukrywać i w ogóle i zaczęłam tego stosować, co było strasznie złe. I no ogólnie no czułam się lepiej, bo w szpitalu po prostu, wiecie, że tak powiem, otaczałam się osobami chorymi, osobami, które mają również zaburzenia i siebie doskonale rozumieliśmy, a gdy wyszłam ze szpitala, to miałam kontakt z, że tak powiem, normalnymi osobami i nikt nie był w stanie mnie zrozumieć. Jak się żyło bez telefonu? W sumie powiem Wam szczerze, że fajnie, dobrze, odzwyczaiłam się totalnie i w ogóle nie myślałam, co się dzieje jakby w tej rzeczywistości, bo ja miałam taki swój świat na razie w tym szpitalu i żyło się naprawdę fajnie. Czy ktoś się okaleczał? Tak. Czy słyszałaś w nocy krzyki? Tak, pamiętam w siódemce, jak leżałam to z dziewczynami, ja siadałam zawsze wieczorem na parapet i z naszego okna było widać las. I ja nie wiem, czy ja serio to widziałam, czy ja miałam jakieś urojenia, czy o co chodzi, ale zawsze widziałam w lesie pana, który chodzi z piłą motorową i słyszałam cały czas dźwięk właśnie piłowania i to było straszne. Czy były odbierane rzeczy, którymi mogłaś sobie zrobić krzywdę? Tak, zawsze ktoś wracał z przepustki albo ze spaceru z rodzicami, albo w sumie tylko wtedy, to był przeszukiwany, a czasami nawet wykrywaczem metalu. Ja byłam raz przeszukiwana wykrywaczem metalu, bo wiecie, muszą sprawdzić, czy nie masz przypadkiem żyletek, czy czegoś nie ma, bo zazwyczaj mówią, że a dziewczyny mogą schować w podpaskach albo w staniku, bo nikt tego nie znajdzie, a słuchajcie, sprawdzają wykrywaczem metalu, więc i tak znajdą, jeżeli tam ktoś schowa. Czy na posiłki dostawaliście noże? Nie, nie dostawaliśmy noży. Dobra, słuchajcie, to było wszystko. Jeżeli właśnie nie oglądaliście pierwszej części, to obejrzyjcie tamtą. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, na które nie odpowiedziałam w żadnym z filmików, to możecie zadać, ja postaram się odpowiedzieć na niektóre pytania w komentarzach, ponieważ wątpię, żebym nagrywała kolejną część. Może jeżeli będzie bardzo dużo tych pytań, to nagram, a jeżeli nie będzie ich dużo, to odpowiem w komentarzach. I no, to było wszystko w dzisiejszym filmiku. Wpadajcie na moje social media, obejrzeć poprzednie filmiki. Jeżeli byliście pierwszy raz na moim kanale, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i no, pa pa.